A witam serdecznie na kanale Picasso. Dzisiaj odcinek spoilerowy, a mianowicie e, mamy tutaj em, następną promocję, która będzie. Mm, Do wygrania będzie Frigg. Mm, Frigg sobie tam odstawimy, zobaczymy, co tam wejdzie, ale to jest na zasadzie wielkiego wyzwania. A przejdźmy sobie, przejdźmy sobie, jak to ma, jaki będzie miał przebieg. Tutaj ma do przekroczeniu progów każdy otrzyma za darmo dodatkowe wyścigi w darmowych derbach do czterech dziennie. Derby odbędzie się w czasie wielkiego świętowania, czyli po y, tym wielkim wyzwaniu. I mianowicie, y, <laughs> aha, już wiem chyba, co to będzie. Y, Oferta y, każdego dnia osiąg, osiągnij cele i odbieraj konie. E, Wygrywaj nagrody i otrzymuj bonusy w trakcie e, świętowania. Oferty promocyjne na wyzwanie Tytana i bonusu derby za pomocą innym, za pomoc innym graczom, prawda? Tam to czwarte zadanie takie, zaraz Wam pokażę zresztą. Natomiast no lecimy dalej, co tutaj? Nagrodą jest Frigg. W wyzwaniu Tytana dla V I P ów można sobie ją zdobyć. Oczywiście w sklepie za fragmenty konia Frigg, w sklepie z flagami. No zaraz zobaczymy. Aha, te flagi będzie można za, za uczestnictwo w tych, w tych rajdach, w tych konkursach. Pamiętajcie, takie, takie koniki, które tam, tam biegały. A nie, to chyba będzie inny typ. To będą chyba te, te kule, co trzeba było wrzucać, prawda? I jedno będzie za sześć, pięć i trzy chyba, czy coś takiego. W każdym razie zaraz sobie sprawdzimy. Ma szansę zdobyć boskiego Frigg. Tak jest. No i to, te podkowy, które, które możecie sobie też pozdobywać za dwa, dwadzieścia, siedemdziesiąt i sto pięćdziesiąt sześć podków. Dobra, zobaczmy, co to, co to nam pokaże, prawda? Mamy tutaj te zadania. Ja te zadania robiłem, ale dzisiaj była znowu aktualizacja i mi te zadania pokasowało. No ale zobaczmy, jakie tutaj są. Weź udział w zawodach i zdobądź co najmniej dwadzieścia, dwadzieścia złociszy, prawda, srebrników, można by powiedzieć. W każdym bądź razie wyposaż jednego konia w siodło, prawda? No łatwe te rzeczy. Daj mieszankę koniowi, który jest w wieku pomiędzy sześć a osiem lat. Tutaj powinno być zrobione. Ja te wszystkie rzeczy sobie wezmę i skrótowo, bo możecie sobie dać na przykład tak jak ja w tym momencie, a dam tam strzały Artemidy, no o kurczę, musi się wzbogacić, prawda? No tam już od razu dostajemy te, te, te niby nagrody, prawda, jakieś tam za zrobienie.
W każdym bądź razie niech to leci. Nie mamy czasu, żeby na wizji się bawić w te rzeczy. To są bardzo proste zadania. Jak macie problem z tymi zadaniami, no to ja wam wyjaśnię, jeżeli napiszecie w komentarzach, to, to nie ma problemu. No, następna podkowa poszła, prawda? No dobra, lecimy dalej. To napełniamy. Pogłasz dziesięć koni, no to wiecie, gdzie, gdzie trzeba pogłaskać, nie? No, ym, tam macie taką rączkę, prawda? No to trzeba pogłaskać dziesięć koni. Jak macie ym, tam bodajże muśnięcie, no to możecie dwa razy pogłaskać jednego konia naraz. No i trzeba obudzić i pogłaskać dziesięć koni. Jak nie macie dziesięć koni, no to trzeba sobie albo urodzić, albo kupić. No takie, takie, jak zaczynacie, to są takie utrudnienia. Tutaj złóż ofertę konia na aukcji. Mówi, nie zrobimy tego, ale normalnie są wystawiane koniki na, na aukcję, także spokojnie sobie będziecie mogli to zrobić. Przekaż koniowi konia O W, no to to tak samo jak tutaj widzieliście, tak, tego konika z aukcji zobaczymy. Wycofam go w takim bądź razie. A, takie trudniejsze zadania wam chcę pokazać. No tutaj podaruj, widzicie? Jest tutaj podaruj, klepniecie i już nie macie tego konika i do widzenia. Jesteście bez konika, ale za to z punktami, tak? Z, to, o, jakie, uj, uj, niemożliwe, jakie rażące. Ulubiony kolor mojej, mojej córki. dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? No to wiecie, o co chodzi. Tutaj trzeba zrobić handlem, prawda? dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to utrudnione z jednego powodu, z tego powodu, że mm, teraz niestety wszystko jest po dwa, tak? Więc no musimy, musimy sprzedawać w taki sposób, żeby, żeby, żeby nam to jakoś, jakoś się dało, tak? Na stanie, ile tam mamy, o, i teraz na przykład stawimy dziewiętnaście, kupimy, tak? Nie. Jak sprzedamy, to więcej. No to najpierw musimy zrobić tak, kupimy, kupimy, e, kupimy owca, czy tam paszy dziewięć, tak? Więcej, dziesięć trzeba kupić, jeszcze jedno. Dobrze, i teraz sprzedamy dopiero za, za jeden. A trzeba kombinować, no niestety. Trzeba kombinować, żeby, żeby, żeby po prostu a to dało się zrobić. Nie da się już tak jak poprzednio, że po prostu sobie wyliczamy, kupujemy. Trzeba kombinować, no jak koń pod górę. No ale no tutaj już naprawdę już nas zmuszają do takiego kombinowania, że głowa boli. A białe, no nauszniki białe, no to takie, że to sprzedają.
No ma tutaj, yy, dobra, no i tutaj wchodzimy, prawda, i zamiast tych nauszników tutaj klepniemy i sobie szuk-, nie szukamy tu, tylko dwójki, prawda, tutaj kolor, no i może być taki, nie? Klepiecie załóż, prawda, no i, i tyle. I wszystko w tym temacie. No i tak się wykonuje to zadanie. A cóż tam mamy jeszcze? A mianowicie yy, to białe, ja sobie tutaj... O, tu właśnie. Tu możecie sobie poprosić o, o to, żeby ktoś wam pomógł, prawda? Możecie pomóc, e, pro, poprosić. No i możecie też odwołać tą prośbę, prawda? I wtedy, jeśli chcesz przesłać kolejną prośbę o pomoc, musisz zapłacić pięćset eki. E, czy na pewno chcesz anulować prośbę o pomoc? Czekajcie, sprawdzimy jedną rzecz. Na razie anulujemy. Sprawdźmy, czy nam wró- zwrócą pieniądze, prawda, za to. Anuluj, ok. Zobaczymy, czy nam zwrócą pieniądze. Nie zwrócili pieniędzy, czyli e, biorą za darmochę po prostu. Nie opłaca się parę razy e, prosić o pomoc, bo niestety tracicie pieniądze w całości. Kiedyś zwracane były pieniążki, także e, anuluj, nie będziemy tego stosować, damy tam coś tam strzałę i do widzenia. Nie chce mi się robić po prostu tych zadań za bardzo. No, mogłem zrobić od ręki, no a to tylko szczegół. I teraz na przykład możecie czekać na aż ktoś za, e, poprosi o jakąś pomoc, natomiast nikt nie prosi w tym momencie, no bo to jest testowy, więc tutaj rzadko kto wchodzi. Praktycznie chyba sam nawet jestem. Pogłaszczę dziesięć koni, to już, to już żeśmy to e, omawiali. Więc, więc nie za bardzo e, nie ma co tutaj myśleć nad tym. E, tego konia na aukcji też żeśmy już, to jest w tym momencie dla mnie nieosiągalne, bo nie ma żadnych koni na aukcji. Tylko mój ten, ten, który wystawiłem, ale to tylko szczegół. No i tutaj mamy co? Zmień łąkę na odłogi. No to wchodzicie tutaj, prawda, w ciach. Wchodzicie e, po, e, łąkę jakąś tam. Tutaj mamy łąkę. Zmień na, na odłogi, prawda, zmieniamy. No i możemy dać inną tam, zmień na o, kurde. Dobra, cofaj.
Tak niedopracowana gra, że głowa boli. Dobra, tam to kij w bary z tym, no i tyle. No dobra, no tą Friggę możemy też po prostu za, za tutaj te wyzwanie Tytana, prawda, możemy, możemy sobie, jeżeli mamy, jeżeli mamy oczywiście, mm, oczywiście V I P-a, ale no to, to sobie możemy wtedy, wtedy tego V I P-a, te, tą Friggę, prawda, możemy sobie, sobie złowić, prawda, w wyzwaniu Tytana. Ja postaram się tą Friggę złapać. No tu ktoś tam, Arwena, no cześć Arwenko. O, dostałaś raz. To tutaj szłaś na... A ósmy udało ci się. Wow, super. Super, super, super. Hmm. Co to było? Że co? Aha, podwójne, bo tutaj Heimdall i Frigga, tak? Jest do złapania. <laughs> To, to jest, tak zazwyczaj się nie zdarza, ale spróbujemy, dobra. Użyjmy przedmiotu, prawda, i już. I spróbujmy złapać cokolwiek, no. A, i zobaczymy, co się uda, czy się... <laughs> Aha, na pewno się nie udało, dobra, okej. Czyli dostajemy podwójnie de facto i do Friggi, i do tego Heimdalla, tak. A to nie był ten, co widział cały czas e, wszystko na świecie, tak? Heimdall? No, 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 to chyba on. A w każdym bądź razie, no, próbujemy coś tu złapać. Strasznie ciężko idzie, bo tu nawet do drugiego nie dochodzimy, zobaczcie. No, drugi jest, a trzeci już, już nie będzie, już będzie, no. No, przyznawalność krytyczna. Poniżej krytyki. Dobra. Już możemy zrobić. No, trzeba, trzeba brać tak promocję, jaką dają, tak, no. Albo możemy grać, albo nie grać, no. Ci, kto zdecydowali się pograć troszkę, no to no to niestety teraz mają utrudnione e, e, granie. No już koniec, dobra. Z tego względu, że no ta przyznawalność i te, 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 te osiągnięcia w tej grze, no to już bez, bez pieniędzy już się chyba raczej nie da cokolwiek osiągnąć. Zresztą większość potwierdza. Były, e, zaczynało się po prostu grę, no to był, była szansa, żeby, żeby zdobyć jakiegoś tego, no oszczędzało się ze dwa, trzy razy. O, gratulacje, Heimdall się udało zdobyć. No nie wiem w jaki sposób.
Masz już dość fragmentów. Świetnie. No, nie wiem, w jaki sposób go zdobyłem, ale zdobyłem, tak? No to fajnie, że zdobyłem, no ale to... No niestety tym razem udało ci się dotrzeć do... No, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. No jest, jest tu pewien chyba błąd y, jakiś wykonany, bo, bo niby zdobyłem Heimdalla, a, a nie wiem, on jest chyba na piątym poziomie, tak. Jest na piątym poziomie Heimdall. No to ładnie. A na siódmym... No ale chwileczkę, ja zdobyłem Heimdalla, czy... Jest Frigga. Dobra, jest Frigga. Friggi. No i dobrze, no, niech będzie, no. I mamy Friggę. Niedużo żeśmy wydali, także ogólnie rzecz biorąc zaskoczyło mnie to, że, że, że połowę tylko musieliśmy <laughs> uzbierać do Frigg. A, czyli, czyli połowa fragmentów e, udało się, udało się zebrać i e, udało się też zebrać tego, tego boskiego. No ale co to jest za boski w ogóle? A, bo e, ja powiem szczerze, nie pamiętam. A, upominek Hestii daje, także dobry, dobry mm, bonus. Ja chyba nie mam tego konika. Jest to z koni nordyckich, to na pewno nie mam. I mm, tysiąc pięćdziesiąt punktów, wiecie, nam trzeba przejść te wszystkie, zresztą zaraz wam zaprezentuję, o ile dostaniemy tegoż konika. Powiem szczerze, no nie wiem, czy ta przyznawalność jest lepsza, większa, mniejsza, czy, czy też nie. Wiem, że na pewno więcej punktów tutaj dają na dzień dobry. No chcąc, wiecie, tu trzeba przechodzić te, te po prostu y, wszystkie, wszystkie mm, światy. No to jest na zasadzie takiej, że wszystkie, wszystkie punkty, które zdobywacie, mm, wrzucane są do, mm, do umiejętności i trzeba umiejętnie po prostu je dawać. Tutaj też nie jesteście na danym poziomie, to macie minusowe punkty, także można się nadziać. No ale jesteśmy w Midgardzie, prawda, i mamy plus trzy punkty za trzydzieści jeden i sześć procent, prawda, także tutaj możemy to sobie wrzucić. Na pewno zmniejszają nam te procenty tutaj takie rzeczy jak mm, prysznic.
I, i no najlepiej mieć poidło, prawda? Oczywiście e, przy tych konikach dobrze jest wrzucić sobie muśnięcie, filotes, mm, bo wtedy macie dwa po prostu użycia. Co jest jeszcze ważne przy, przy tym koniku, a mianowicie, co bym ja tutaj jeszcze... A, piętę Achillesa bym na pewno wrzucił temu konikowi, bo wtedy możecie do zera po prostu go wyeksploatować. I był taki jeszcze bonus, który nie pobiera czasu za te wszystkie oporządzenia i tak dalej. I to on też byłby dobry do tych, do tych nordyckich. Zapomniałem, jak on się nazywa, natomiast był taki, był taki bonusik, czasem jest dodawany i on by się rzeczywiście do tych, do tych nordyckich przydał. No cóż, no jeżeli chodzi o Friggę, to już macie, macie już wszystko chyba powiedziane na ten temat. <laughs> Natomiast zobaczmy sobie jeszcze Heimdala, prawda? Heimdall. To już mówiłem na poprzednim, że ten Heimdall daje promień Heliosa O W, prawda, przy pięciuset dziesięciu punktach, prawda, też już mamy tutaj prawie już ostatnią, tylko tutaj ten świat mamy prawie, przedtem było zawsze do połowy wypełnione, także troszeczkę polepszyli, no już robią wszystko, bo widzą, że te zmiany, za przeproszeniem, odpłynęło im sporo ludzi od, od tej gry przy tych zmianach. Bo widać, że jest po prostu już, gra jest typowo nastawiona na zdzieranie kasy. Więc no ludzie też, no Polacy są przekorni. Jak widać, że, że, że jest gdzieś zdzierstwo, no to, no to robią to, co robią, czyli odchodzą od takiej gry. No i moim zdaniem dobrze, no bo już i tak zdzierają z nas podatki, wszystko, kurczę, daniny, nie daniny, wszystko z nas zdzierają. To jeszcze, jeszcze dodatkowo z gier z nas też zdzierają, już naprawdę aż się nie chce patrzeć na to. Ale no cóż, no. Jak ktoś ma przyjemność w graniu to i, i o, no nie musi wcale mieć boskich, prawda? Można sobie tak pograć po prostu od czasu do czasu wejść, ale to już nie jest ta przyjemność, jak, jak się zdobywa, prawda, te boskie i tak dalej. Kiedyś po prostu e, dobrze grając było cię stać na wszystko. Teraz dobrze grając e, nadal jesteś biedny, tak. Także, <laughs> także nie liczy się, nie liczy się umiejętność gry, tylko ile masz kasy na koncie, prawda? No, no i tyle, no. Moim zdaniem tak jest, no.
Tutaj, tutaj wszyscy mówią, że, że, że po prostu, znaczy się włodarze gry, prawda, mówią, że to wszystko robią dla, dla graczy początkujących, a guzik, prawda, z tego względu, że coraz ciężej się gra. Ja wam tam pokazywałem, tam jest seria od nowa, prawda, zapraszam was na tą serię, gdzie na międzynarodowym potrafiłem w ciągu miesiąca zdobyć V I P a, no tam chyba troszeczkę więcej niż miesiąc potrafiłem zdobyć V I P a, a teraz, teraz jest to bardzo, bardzo utrudnione i powiem szczerze, nie wiem, czy byłbym w stanie teraz powtórzyć tą, tą serię. No, z drugiej strony już mi się za bardzo nie chce, także no przykro mi bardzo, ale niestety gra do tego zmusza. No, dziękuję bardzo za uwagę. Aha, jeszcze, jeszcze jedną rzecz, którą chciałem tutaj sprawdzić, no to mianowicie jeszcze to złote runo. Ale złote runo, no to już zostawimy sobie na przyszłe, na następny odcinek. Bardzo dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o subach, pamiętajcie o łapkach w górę i jak możecie, to przekażcie dalej ten film. Do usłyszenia.